Przygotowany przez rząd projekt ustawy o pomocy obywatelom Ukrainy w związku z prowadzonym na terenie tego kraju konfliktem zbrojnym zawiera szereg bardzo potrzebnych i pilnych rozwiązań związanych ze wsparciem uchodźców napływających do naszego kraju z Ukrainy. Bardzo dobrze, że ustawa ta zawiera rozwiązania otwierające bardzo szeroko dostęp do polskiego rynku pracy dla osób uciekających z Ukrainy do Polski. W zasadzie eliminuje on wszelkie formalności związane z zatrudnieniem tych osób. Te osoby swobodnie mogą podejmować pracę na terenie Polski, natomiast jedynym obowiązkiem formalnym ciążącym na pracodawcach zatrudniających uchodźców będzie zgłoszenie w terminie siedmiu dni od powierzenia pracy faktu zatrudnienia tych osób do właściwego urzędu pracy. Tym natomiast, czego zabrakło w tej ustawie, to konkretnych zachęt do tworzenia dodatkowych miejsc pracy, w których te osoby uciekające z Ukrainy do Polski mogłyby znaleźć zatrudnienie, co jest bardzo ważne, biorąc pod uwagę bardzo dużą liczbę osób, które uciekają do Polski z Ukrainy. Przydałyby się pewne konkretne instrumenty podatkowe czy rozszerzenie już funkcjonujących rozwiązań, tak aby właśnie w tych kluczowych sektorach gospodarki, gdzie najwięcej tych pracowników możemy przyjąć, by stworzyć konkretne zachęty do tworzenia dodatkowych miejsc pracy. Oczywiście nikogo w żaden sposób nie faworyzując, nie wprowadzając zasad, które mogły być uznawane za nierówne traktowanie, tak aby wszystkie te nowe zasady w równym stopniu odwoływały się i odnosiły się do pracowników polskich i ukraińskich. Musimy również wziąć pod uwagę fakt, iż około połowy osób napływających do Polski jako uchodźcy to dzieci. Konieczne jest zapewnienie im odpowiedniej opieki. Projektowana ustawa zawiera kilka rozwiązań, które ułatwiają tworzenie miejsc opieki nad tymi dziećmi, natomiast zabrakło przepisów, które ułatwiałyby zatrudnianie opiekunów do tych przedszkoli, żłobków czy klubów dziecięcych. To jest bardzo ważne, ponieważ obecne przepisy stawiają bardzo wysokie wymagania osobom sprawującym opiekę nad dziećmi. Z uwagi na obecną wyjątkową sytuację uzasadnione jest, aby te wymagania zostały złagodzone. Również w tej ustawie uwzględniono pakiet rozwiązań podatkowych, które z jednej strony oczywiście zwalniają z opodatkowania uchodźców utrzymujących różnego rodzaju wsparcie czy darowizny, natomiast z drugiej strony również są to rozwiązania kierowane do przedsiębiorców, którzy mogą zaliczać poczet podatkowych kosztów uzyskania przychodów wszelkiego rodzaju wsparcie i dotacje przekazywane za pośrednictwem organizacji pożytku publicznego, czy też jednostek samorządowych, placówek leczniczych, czy Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych. Natomiast tutaj rząd nie do końca wykazał się pełnym zaufaniem do, do przedsiębiorców, ponieważ w tych kosztach nie mogą być ujmowane wydatki związane z bezpośrednią pomocą udzielaną uchodźcom, na przykład poprzez zapewnienie im noclegu, zakwaterowania lub też zapewnienia miejsc opieki nad dziećmi. Dobrze byłoby, aby te rozwiązania podatkowe zostały uzupełnione również o ten aspekt wsparcia osobom uciekającym z Ukrainy.